Przychodzi do Ciebie teraz, Jezu, córka marnotrawna, syn marnotrawny, okaż mi miłosierdzie. Uznaję mój grzech i niegodność. Liczę teraz na Twoją łaskę, na Twoje miłosierdzie. Dam, Panie, ufność w Twoim wielkim pragnieniu znalezienia mnie, pogubionego grzesznika, nawet gdy ja już nie pragnę zmiany na lepsze, ty gorąco pragniesz okazywać mi miłosierdzie. Dziękuję Ci za to, w tej modlitwie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Witajcie, kochani, ja nazywam się Ania i dzisiaj będziemy się wspólnie modlić koronką do Bożego Miłosierdzia. Jeżeli macie takie pragnienie, możecie zapisać swoje intencje w komentarzu. Ja zapewniam, że będę się modlić dzisiaj właśnie za te sprawy, które przynosicie, czy w swoich sercach, czy te, którymi też chcecie się podzielić, tutaj w komentarzu, zostawić, napisać, jest taka możliwość. Na początku przydzwimy osłony, poprośmy o tę osłonę Świętego Michała Archanioła. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą. Mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Wysłuchajcie jeszcze, proszę, fragmentu z dzienniczka Świętej Siostry Faustyny. Dzisiaj będzie to podpunkt numer 492. Boże wiekuisty, dobroci sama, w miłosierdziu niepojęty przez żaden umysł ani ludzki, ani anielski, wspomóż mnie, Dziecię słabe, bym mogła spełnić wolę Twoją świętą, jaką mi udajesz poznać. Niczego nie pragnę, jak tylko spełnienia boskich życzeń. Oto masz, Panie, duszę i ciało moje, umysł i wolę moją, serce i wszystką miłość moją, i rządź mną według odwiecznych planów swoich. I rozpoczniemy modlitwę koronku do Bożego Miłosierdzia zaczynając znakiem krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego. Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa syna jego jedynego Pana naszego który się począł z Ducha Świętego narodził się z Maryi Panny Umęczony pod polskim Piłatem ukrzyżowany umarł i pogrzebion wstąpił do piekieł, trzeciego dnia z martwych wstał wstąpił na niebiosa siedzi po prawicy Boga Ojca wszechmogącego stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych Wierzę w ducha świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo, najmilszego syna Twojego, a pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa. Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny ofiaruje Ci ciało i krew, duszę i bóstwo. Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas. I całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo Najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze, przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego syna Twojego, a pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święta siostro Faustyno, módl się za nami. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Błogosławiony Księże Michale Sopoćko. Módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani, Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Bardzo Wam dziękuję. Trwamy w nowennie przed uroczystością zesłania Ducha Świętego, więc zapraszam Was na kolejny dzień nowenny i właśnie z tego powodu też nie modlimy się teraz z dziesiątku różańca, jak to jest tradycyjnie. Zapraszam Was do modlitwy i będzie pochwalony Jezus Chrystus. Noweny do Ducha Świętego, dzień drugi. Panie Jezu Chryste, podczas ostatniej wieczerzy apostołom, zasmuconym zapowiedzią Twojego bliskiego odejścia ze świata, obiecałeś pocieszyciela, Ducha Świętego. Powiedziałeś wtedy: Ja będę prosił Ojca, a innego pocieszyciela da Wam, aby z Wami był na zawsze, Ducha prawdy którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ w was przebywa i w was będzie. Twoja obietnica się spełniła. Duch Święty w pięćdziesiątym dniu po zmartwychwstaniu zstąpił na Kościół i zamieszkał w nim na zawsze. Napełnia Kościół i rządzi nim. Zespala go i jednoczy. Wstępując nieustannie przez sakramenty, uświęcając chleb i wino, aby się stały ciałem i krwią Twoją, i uświęcając tych, którzy je przyjmują. On utrzymuje Kościół w ciągłej młodości. Wierzymy, że Duch Święty, który mieszka w Twoim świętym człowieczeństwie, mieszka i w nas, i jednoczy z Tobą i Ojcem. Czyni nas jednym ciałem. Niechaj jego łaska nieustannie uświęca twój kościół i prowadzi do pełnej jedności z Ojcem. Dlatego wołamy: Uświęć nas w Duchu Świętym, Panie Jezu. Ześlij Panie Ducha Twego, którego miałeś posłać, aby kościół Twój nieustannie odnawiał się i odmładzał. Niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. Wyjrzyj, Panie, na wszystkich, którzy noszą imię chrześcijan, aby Duch Święty doprowadził ich do jedności. Niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. Jezu Chryste, wiekuisty Pasterzu, obdasz mądrością i rozwagą naszych pasterzy, aby prowadzili Twe owce skutecznie do zbawienia. Niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. Spraw, aby kierował nami nie duch świata, lecz duch święty, który od Ciebie pochodzi. Niech nas uświęca duch Twój, o Panie. Ześlij na kościół ducha jedności, aby ustąpiły niezgoda, nienawiść i podziały. Niech nas uświęca duch Twój, o Panie. Przygotuj, Panie, dusze wiernych ożywiającą Twą łaską aby z radością przyjmowali dary Ducha Świętego. Niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. Daj nam szczerą miłość, abyśmy się wzajemnie po bratersku miłowali. Niech nas uświęca Duch Twój, o Panie. A teraz módlmy się, jak nas nauczył nasz Pan Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Boże, który zesłałeś Ducha Świętego na swoich apostołów, spełnij ufne prośby Twojego ludu, a skoro dałeś nam łaskę wiary, obdasz nas również jednością i pokojem. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Litania do Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, trzecia osobo Trójcy Przy Najświętszej, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który od Ojca i Syna pochodzisz, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który na początku stworzenia świata unosiłeś się nad wodami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który w postaci gołębicy pojawiłeś się nad Chrystusem w wodach Jordanu, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który zstąpiłeś na apostołów w postaci języków ognistych, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który żarem gorliwości przepełniłeś serca uczniów Pańskich, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który odrodziłeś nas w wodzie Chrztu Świętego, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który nas umocniłeś w sakramencie bierzmowania, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, przez którego Bóg czyni nas dziećmi swoimi, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który wlewasz miłość boską do serc naszych, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, który nas uczysz prawdziwej pobożności, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, źródło radości, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, strażniku sumień naszych, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, obecny w nas przez łaskę swoją, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, dawco mądrości i rozumu, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, dawco rady i męstwa. Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, dawco umiejętności i pobożności, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, dawco bojaźni Bożej, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, dawco wiary, nadziei i miłości, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, natchnienie skruchy i żalu wybranych. Zmiłuj się nad nami, bądź nam miłościw, przepuść nam, Duchu Święty, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Duchu Święty, bądź nam miłościw, wybaw nas, Duchu Święty. Od zwątpienia wzbawcze działanie łaski, wybaw nas, Duchu Święty, od buntu przeciwko prawdzie chrześcijańskiej. Wybaw nas duchu święty, od braku serca wobec bliźnich naszych. Wybaw nas duchu święty, od zatwardziałości w grzechach. Wybaw nas duchu święty, od zaniedbania pokuty. Wybaw nas duchu święty, od wszelkich złych i nieczystych spraw i myśli. Wybaw nas duchu święty. Od nagłej i niespodziewanej śmierci, wybaw nas duchu święty, od potępienia wiekuistego, wybaw nas duchu święty. My grzeszni Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, duchu święty. Abyś Kościołem Twoim świętym rządzić i zachować go raczył, wysłuchaj nas, duchu święty. Abyś nas w wierze katolickiej utwierdzić raczył, wysłuchaj nas, duchu święty. Abyś nam wytrwałości i męstwa udzielić raczył, wysłuchaj nas, duchu święty. Abyś umysły nasze pragnieniem posiadania nieba natchnąć raczył, wysłuchaj nas, duchu święty. Abyś w nas godne mieszkanie dla siebie przygotować raczył, Wysłuchaj nas, duchu święty. Abyś nas w cierpieniach pocieszyć raczył, wysłuchaj nas, duchu święty. Abyś nas własce, twojej utwierdzić raczył, wysłuchaj nas, duchu święty. Abyś nas wszystkich do zbawienia doprowadzić raczył, wysłuchaj nas, duchu święty. Baranku Boży który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Stwórz, Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie moc Ducha. Módlmy się. Duchu Święty, który zgromadziłeś wszystkie narody w jedności wiary. Przybądź i napełnij serca Twoich sług łaską swoją. Zapal w nas ogień Twojej miłości i chroni nas od wszelkiego złego. Amen.